Witajcie, moi kochani, w tym legendarnym odcinku. Dlaczego? No to pomyślelibyście sobie 35 odcinek. To nie jest jakaś mega liczba czy coś, to jest, wygląda na zwyczajny odcinek. Ale uwaga, uwaga, dziś jest ostatni odcinek z tego pomieszczenia. Dlaczego? Bo wczoraj gdzieś tak o, znaczy no teoretycznie to dzisiaj gdzieś tak o pierwszej w nocy, nie, dobra, nie, o północy tak mniej więcej skończyłem robić studio. Ale ja nie nagrywam teraz reklamy. No po prostu mówiłem o studiu. Dobra, idź sobie. Idź sobie. No, także to będzie ostatni odcinek z tego pomieszczenia, także no. Żegnam kaktusie, znaczy ja tutaj będę codziennie, bo to mój pokój, ale też liczę, będę miał studio i tam pewnie będę większość czasu spędzał, bo mam zamiar się pochłonąć totalnie w YouTube'a i zobaczycie, że to wszystko będzie wyglądało inaczej. No, ale dzisiaj 35 odcinek Nowych Sekretów Sąsiadów, zapraszam do oglądania, moi kochani. Jeszcze wam powiem, że będzie na No Joke Podcast dużo więcej podcastów, w sensie póki co są tylko 4, a będzie dużo więcej właśnie z tego studia nowego. Także lecimy.
Wszyscy mamy sąsiadów, ale czy naprawdę wiemy, kim oni są? Oto Stefania i Jan. Są małżeństwem od 15 lat. Stefania przeszła transplantację serca i teraz kończy rekonwalescencję. Jej mąż się nią opiekuje.
Czy to nie za wcześnie, żeby wracać do pracy?
Kochanie, proszę cię, nie zaczynaj od nowa. Ja już 3 miesiące siedzę tutaj jak w klasztorze. Naprawdę mam serdecznie dosyć.
Do domu naprzeciwko kilka dni temu wprowadził się Aleksander.
Aleksander, tak, on jest zły, ja już wiem, że on jest zły. Nie no, żartuję, ale zaraz padnie jakieś pytanie w stylu: czy Stefania i Jan spodziewają się, czy może wiedzą, jak dużą rolę w ich życiu odegra <laughs> Aleksander?
Mężczyzna właśnie rozpakowuje swoje rzeczy. Nowy sąsiad zdaje się bardzo interesować Stefanią i Janem. Czy jego przeprowadzka tutaj była rzeczywiście przypadkowa?
No co innego było, ale też w tych klimatach jak zawsze. Mogli po prostu na wstępie mówić, czy Aleksander jest zły? Wprowadził się właśnie, więc pewnie tak, po co przedłużać, nie?
Za kilka dni Stefa chce wrócić do pracy na stanowisko dyrektora do spraw zarządzania zasobami ludzkimi. Dziś jednak spędza dzień w kuchni, ponieważ nowy sąsiad przychodzi na kolację.
O, już?
Już. Też się cieszę, że cię widzę.
No, ale ja myślałam, że ty jesteś zawalony robotą.
Tak, ale wziąłem pół dnia wolnego.
Kochanie, ja się bardzo cieszę, że cię widzę, ale pamiętaj, że rekonwalescencja to nie jest niepełnosprawność. Ja naprawdę mam wystarczająco dużo siły, żeby zrobić kolację dla 3 osób.
A mnie to nic nie obchodzi i tak nie miałem zamiaru ci pomagać. Wziąłem wolne, bo idę trenować pilates. Czemu one zawsze są jakimiś dyrektorkami? Czemu one zawsze mają takie wysokie stanowiska? Z typami tak samo. Czemu oni zawsze są tacy jacyś, nie wiem, wysoko postawieni?
Sit down, sit down. Nie mogą być na przykład takimi jakimiś niższymi stopniami jak właśnie youtuber czy coś.
Ale ja nie twierdzę, że ty jesteś niepełnosprawna, tylko, no wiesz, no, transplantacja serca to nie jest operacja usunięcia migdałków. No, nie chcę, żebyś się przemęczyła.
No okej. Słuchaj, ja naprawdę bardzo dobrze się czuję. Ja muszę wrócić do normalnego życia, bo inaczej dostanę depresji.
Halo? Fajnie. A kiedy? Aha. Dobra, to wiesz co, ja przedzwonię, dobra? Muszę jechać w delegację do Szczecina. Będzie prezentacja mojego prototypu.
Super!
No wiesz, ale jeśli chcesz, bo jeszcze nie potwierdziłem, jeśli chcesz, żebym został, to mogę to jeszcze odwołać.
Czego nie rozumiesz, Jasiu? Potrafię ugotować kolację, a więc rekonwalescencję po transplantacji serca też przeżyje jakoś, nie? Nie no, Johnny, jak już 3 miesiące, 3 miesiące po operacji, to daj jej żyć.
Nie no, już wystarczająco długo swoją pracę odkładałeś na bok. Jedź do tego Szczecina. A jak bardzo chcesz mi pomóc, to przynieś butelkę wina na kolację.
Ty to umiesz zarządzać tymi zasobami ludzkimi.
No już, zjeżdżaj.
Hehe, ale to było tragiczne. Ten żart Jana, nikt by czegoś takiego nigdy nie powiedział, to było straszne.
Wracając z zakupów, Jan spotyka panią Madelską, przewodniczącą Rady Osiedla.
A co pani myśli o tym naszym nowym sąsiedzie, tym panu Aleksandrze?
A, ten samotnik wygląda na dziwnego. Ciągle na wszystkich patrzy z dołu. A do tego naprawdę wygląda na smutnego, nie? I wystarczy na niego spojrzeć, już mi gorzej. Ale i tak się cieszę, że wynajął ode mnie ten dom.
Wie pani, <laughs> spóźniam się do żony, czeka na mnie. Przepraszam, muszę lecieć.
Proszę bardzo, panie Kotański. Miłego dnia. Proszę.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Ale plotkara. No wiecie, taki dziwny typ. Smutny. Jak można być smutny w ogóle? Przecież to takie dziwne. I co to tak właściwie znaczy, że ktoś z dołu patrzy? Co znaczy, że ktoś patrzy z dołu? Z góry to wiadomo, ale z dołu?
Wieczorem kolacja zbliża się ku końcowi. Czy Stefa i Jan zdołają dowiedzieć się czegoś więcej o nowym sąsiedzie?
Na początku trochę się wahałem, ale okolica okazała się całkiem spokojna, dlatego zdecydowałem się na przeprowadzkę. Wcześniej mieszkałem w samym centrum, na placu Kościuszki, zaraz nad bankiem.
A znam to miejsce, to bardzo ładny budynek. Znudziło się panu mieszkać w apartamencie?
Nie. Od pewnego czasu jestem sam. Postanowiłem zacząć od nowa po stracie żony.
A, przepraszam, nie wiedziałam. Bardzo mi przykro.
No cóż, domyślałem się, że jak typ jest smutny i się przeprowadził, to dlatego, że stracił żonę. W sensie wiecie, często tak jest. No cóż, nie każdy może mieć takie fajne nowe serduszko jak Stefania, nie? Dla niektórych nie starczyło.
Stefa, wszystko w porządku?
Tak!
Wszystko okej. No chyba nie miałeś zamiaru dzwonić do Tadeusza. Tylko się zakrztusiłam.
Stefa 3 miesiące temu miała ciężką operację. Transplantację serca.
Tak, i od tego czasu mój mąż myśli, że jestem z porcelany.
Powiedział pan 3 miesiące? To niesamowite. Nikt by nie powiedział, że przeszła pani tak ciężką operację. To musiało być straszne przeżycie.
Ale by było, gdyby ona <laughs> miała serce jego żony. Wiecie, że ona umarła, kiedy Stefania była w szpitalu i wiecie tam, że ona była dawczynią i że potem przejęła, to było wu.
No tak, bywają przyjemniejsze chwile, ale od tego czasu mam nowe serce.
To nas bardzo do siebie zbliżyło.
To musi być wyjątkowe uczucie żyć z sercem innej osoby, prawda?
<laughs> Widzi pan, staram się o tym nie myśleć. Zrobię kawę.
Ja jej pomogę, dobrze?
Ale ten Aleksander jest dziwny, strasznie creepy wzrok. I to, co powiedział o posiadaniu czyjegoś serca, jak w sensie tym uczuciu. Nie zadawajcie się już z nim, to jest psychol jakiś.
Oj, już pan idzie?
Przykro mi, ale nie czuję się najlepiej. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Gdyby była potrzebna jakaś pomoc, to proszę się nie wahać i prosić o wszystko.
Dziękuję.
Ja również dziękuję. Dobrze jest wiedzieć, że obok jest ktoś, kto może pomóc Stefie.
No, tylko żeby jej za bardzo nie pomógł. He, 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 he. Wiecie, o co chodzi, mordeczki, co nie?
Kilka dni później Stefa zostaje sama, podczas gdy Jan wyjeżdża do Szczecina ze swoją prezentacją. Czeka ją nieoczekiwana wizyta.
Przyszedłem przeprosić za piątkowy wieczór.
Są przepiękne, ale nie trzeba było, naprawdę. Proszę, zapraszam. Pięknie.
Tak właśnie widziałem, że pan Jan tak wcześnie rano wyjeżdża, więc pomyślałem, że może mógłbym się do czegoś przydać.
No, dziękuję bardzo.
Może zakupy jakieś, może nawet jakieś porządki.
A może się zamknij i zawijaj stąd, co? Czy ona ci wygląda na kogoś, kto aktualnie nie potrafi wykonywać podstawowych czynności życiowych takich? No, tak myślałem, więc do widzenia.
Nie, nie trzeba, wie pan co? Od czasu operacji mój mąż się tak o mnie troszczy, ja chciałabym już coraz więcej rzeczy robić sama.
No wie pani, pani mąż ma trochę racji. Powinna pani bardziej dbać o siebie.
No tak, wiem. A pan dzisiaj nie w pracy?
No niestety chwilowo jestem bezrobotny, ale mam nadzieję, że to przejściowe.
O, na pewno pan szybko coś znajdzie.
Ta, nie wydaje mi się, żeby czegoś szukał, w sensie pracy. Mi się wydaje, że już pracę znalazł i mam pewne podejrzenie, co to jest za praca. Mam już swoją teorię na ten odcinek.
Korzystając z nieobecności męża, Stefa zabiera się za prace ogrodowe, ale długo nie pozostanie sama.
Powinna złapać pani nożyce trochę niżej. Wtedy nie będzie musiała pani używać tyle siły.
I powinna pani obcinać to, co chce pani obcinać, a nie powietrze. Co ona nie mogła na potrzeby odcinka uciąć tyle krzoka?
Może pokażę.
Nie wiedziałam, że się pan zna na ogrodnictwie.
Och, to jedna z moich pasji. <laughs> O.
No dobrze, już widziałam.
Widzi pani?
To ja to skończę, dobrze? Bo ja już wiedziałam.
Nie, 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 już skończę. O, proszę. Jeszcze tu. O. <laughs> No, proszę. Dobrze zrobione i szybko zrobione. Mam przekopać grządkę, skosić trawnik.
Nie, nie, no na dzisiaj to już wystarczy, naprawdę. Dziękuję.
Pani pragnienia są dla mnie rozkazem.
Dobra, to było strasznie creepy, nowy sąsiad mówi coś takiego. Więc albo jest mega creepem, albo się sprawdzi moja teoria, której nie znacie, bo Wiktoria mi powiedziała, że ja spoileruję wam, jak mam jakąś teorię i ona się sprawdza. Więc teraz będę je zachowywał zawsze dla siebie. I będę tylko dawał takie, wiecie, takie smaczki.
Kolejnego dnia mąż Stefy jest ciągle w podróży. Czy kobieta będzie w stanie pozbyć się natarczywego sąsiada?
Nie przeszkadzam pani? Widzę, że będzie pani uprawiać sport.
O, pan Aleksander, tak. Tak, wybierałam się pobiegać. Mój lekarz uważa, że mogę już zacząć powoli uprawiać sport.
Nie za szybko? Jeszcze wczoraj widziałem, jak wróciła pani z dwugodzinnego spaceru.
Śledzi mnie pan?
Nie, akurat naprawiałem furtkę i widziałem, kiedy pani wychodziła i wróciła.
Tak, i akurat też szedłem tą ścieżką, co pani. To nie tak, że pani ją śledziłem, po prostu też chciałem iść tą drogą, co pani szła. Wcześniej już ją sobie zaplanowałem, nie zmyślam. Przecież nie jestem jakimś dziwakiem. <laughs>
Czegoś pan chce?
Widziałem przez okno, jak pani tańczy i od razu pomyślałem sobie, że lubi pani muzykę. I dlatego przyniosłem to. Może sobie posłuchamy.
No wie pan, ale ja właśnie teraz chciałam iść pobiegać.
Sprawi mi pani ogromną przyjemność. Poza tym chyba jest za gorąco na bieganie.
No chyba trochę za gorąco. Dobrze. Mam nadzieję, że to coś do tańczenia.
A nie zupełnie. To jest rekwiem.
Rekwiem to chyba taka muzyka żałobna, nie? Czy tam nawet tak naprawdę to sobie tak mówię, że niby wiem, a sprawdziłem w internecie i to jest msza żałobna czy coś. Ale będą się super bawić.
Tego wieczoru wrócił Jan i Stefa zdecydowała się z nim porozmawiać o zachowaniu sąsiada.
Wiesz co? Ten nasz sąsiad jest jakiś naprawdę super dziwny. Jedyne wytłumaczenie to jest takie, że chyba się we mnie zakochał.
Jesteś pewna, że sobie tego nie uroiłaś? Może po prostu chcę być bardzo pomocny.
No tak, oczywiście, ja już jestem taką paskudą, że to jest niemożliwe.
Jesteś super laską. A Aleksander został niedawno odrzucony i nie wygląda na człowieka, który chciałby się jeszcze raz z kimś wiązać.
Chyba że ta osoba by miała serce jego żony. Ale to było dziwne, jak tak o tym pomyśleć. Wiecie, że on by chciał z nią być, dlatego że ma serce żony. Chciałbym, żeby był taki plot twist, ale to nie jest moja teoria, jak coś, moja teoria jest inna. Wiecie, z tą pracą, że ktoś tam komuś zapłacił, żeby coś tam robił. <laughs>
No tak. Ale on się cały czas pcha.
Pewnie dlatego, że nie ma nikogo innego.
Jesteś dla niego miła i obcowanie z tobą pomaga mu zapomnieć o utraconej ukochanej.
Bardzo dziękuję, doktorze Freud. Pan mi to tak wspaniale wytłumaczył. Ale ja potrzebuję przestrzeni, a on mnie wkurza.
Mówiłaś mu o tym?
Tak, tylko to do niego nie dociera.
To może ja powinienem porozmawiać.
No nie, no, będzie mu przykro.
No to w takim razie musisz się wykazać dobrą wolą.
No tak, ale ja nie chcę, żeby on mnie nachodził.
No dobra, pogadam z nim. Szepnę mu słówko tak między wierszami. Dyplomatycznie. Zgoda?
No, dziękuję.
Pogada z nim, ta, ja podejrzewam, że on coś wie. Że on wie, dlaczego on taki jest. I jest z tym związany. Ale Stefa powinna po prostu mu powiedzieć, żeby się odwalił, bo jest creepem totalnym.
Kiedy Jan ponownie wyjechał na kilka dni w delegację, Aleksander wraca na posterunek. Jest gotowy na wszystko, aby móc spędzić czas ze swoją sąsiadką.
Wychodzi pani.
Tak, idę na zakupy. Nie mam co na siebie włożyć, a wracam do pracy.
Do pracy? Czy jest pani pewna, że powinna pani...
Tak. Mój lekarz mówi, że jestem zdrowa jak koń. Pokazać panu zaświadczenie lekarskie?
Czy nie przeszkadzałoby pani, gdybym towarzyszył jej w zakupach?
Przeszkadzałoby creepie, zawsze się pojawiać jakąś, nie wiem, sekundę po tym, jak ona wyjdzie z domu. To nie jest normalne, powiem więcej. To jest bardzo nienormalne i dziwne i creepy, więc może lepiej, żeby się nie towarzyszył, może lepiej zawije do domu.
<laughs> Nie no, wie pan co? Ja całe życie myślałam, że dla mężczyzny to jest horror.
Nie, nie, nie. Mam dużo czasu, a poza tym to chyba taka moja kobieca strona.
<laughs> Ale ostrzegam, będę wchodzić do każdego sklepu. Będzie to dla pana bardzo nieprzyjemne.
Jestem przyzwyczajony, zawsze chodziłem z żoną. Aj, cały czas sobie powtarzam, że chyba zbyt mało czasu jej poświęcałem. Powinniście o tym pomyśleć z Janem.
No, ale my z Janem jesteśmy bardzo blisko. Wszystko jest okej.
No to jesteście szczęściarzami.
Dosyć już tych dyskusji, zabieram pana, ale ostrzegam, będzie pan miał dosyć przy pierwszym sklepie.
No, przekonajmy się.
Co jest? Dlaczego się zgodziła? Zabieram pana? Jak jakieś dziecko, które by chciało jechać, usłyszałoby, że starszy brat gdzieś jedzie, ale ten starszy brat by nie chciał zabierać tego młodszego dziecka, bo on jedzie na melanż, ale nie może mu powiedzieć, bo jakby on nie chce, żeby ten młodszy nakapował rodzicom po tym, że jedzie na melanż. Wiecie, co, wiecie? <laughs> Czemu moje porównania zawsze są takie głupie? To mniej głupią wersję mnie zobaczcie na podcastach, więc <laughs> subskrybujcie No Joke Podcast na wszystkich platformach, na YouTube, Apple Podcast, Google Podcast i Spotify. Chociaż tam tak naprawdę też będę głupi, żeby było śmiesznie.
Po powrocie z zakupów Aleksander będzie próbował jeszcze bardziej zbliżyć się do Stefy.
Ale za tą sukienkę to ja chciałabym oddać, to jest zbyt krępujące.
O, chociaż tyle mogę. O, a może zjadłaby pani ze mną dzisiaj kolację, skoro mąż nie wraca?
A skąd pan wie?
Widziałem go dzisiaj rano, jak wychodził z walizką i pomyślałem, że pewnie jedzie na delegację. No, chyba że się mylę.
Nie, nie myli się pan, rzeczywiście nie wraca.
Ale ja po tym dzisiejszym dniu to jestem strasznie zmęczona, wie pan. Chciałabym odpocząć.
Tak, zdecydowanie powinna pani odpocząć. No, dzisiaj trochę przeholowaliśmy.
Bardzo proszę, niech pan już idzie do domu.
Wait, stop, stop, to jest tak niezręczne. Ten gość jest tak przerażający i te zbliżenia na twarz. Czemu one są aż tak potężne? Rozumiem, że oni chcieli być dramatyczni, ale te przybliżenia, one są tak absurdalne, to jest przesada.
Następnego dnia Stefa zdecydowała się położyć kres zabiegom Aleksandra. Jak ten na to zareaguje?
Nie spodziewałem się pani tutaj. Wszystko w porządku?
Tak, tak. Ja po prostu chciałam panu podziękować za czas, który pan mi poświęca i troskę i... Tylko że ja potrzebuję więcej przestrzeni.
Nie rozumiem.
No po prostu chciałabym, żeby pan zachował większy dystans. Mam męża.
Co znaczy większy dystans? Dlaczego mi pani mówi o swoim mężu?
No nie możemy się widywać tak codziennie. Poza tym ja już chcę wrócić do pracy.
A co z nami? Pani się kompletnie mną nie przejmuje.
To nie jest mój problem. Ja tylko chcę wrócić do pracy.
To jest pani problem. Prawie pani umarła i powinna pani bardziej nacieszyć się życiem.
To nie powinno pana obchodzić.
Zrozumiałem.
Aha, no i się obraził. Ile on ma lat? 5? On jej nie daje normalnie żyć. Jest nachalny, interesuje się swoimi sprawami. Jest creepem, a potem się obraża, jak Stefa coś takiego mu powie. No debil, no.
Kilka dni później Stefa przygotowuje się do wyjścia do pracy, ale w momencie wyjścia z domu czeka ją przykra niespodzianka.
Ktoś ukradł jej bramę i furtkę. Zauważyliście, że oni bramy ani furtki nie mają, ani płotu? Znaczy płot mają, ale taki nie do końca.
Halo? Tak, tak, to ja, cześć. Nie, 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 wszystko okej. Słuchaj, ja mam takie pytanie. Czy ty nie wziąłeś samochodu? No. Ale był rano, jak wyjeżdżałeś? No nie wiem, no musieli <laughs> chyba odholować. Musiałam źle zaparkować, no nie wiem. Byłam przekonana, że to Aleksander zadzwonił po straż miejską, żebym nie mogła dojechać do pracy.
Aleksander jest strażnikiem miejskim pod przykrywką. I odholował samochód, bo był brzydki, nie podobał mu się. I swoją drogą to ja mam złe wspomnienia ze strażą miejską, nienawidzę ich. Może nie, że nienawidzę, po prostu mam złe wspomnienia.
Stefa zdecydowała się dowiedzieć więcej o intencjach swojego sąsiada. Właśnie po to wymyśliła pewną strategię.
Halo? Dzień dobry, pan Aleksander? <laughs> Tak. No już wszystko w porządku? No mam nadzieję, że się pan nie gniewa. Tak. No nie, nie pojechałam do pracy, no niestety, no. Ale mam do pana prośbę. Czy mógłby pan mi przywieźć kurtkę z pralni, z centrum handlowego? No tak. Tak? Naprawdę pan teraz może? Nie no to cudowne by było, naprawdę. Dziękuję bardzo. No dobrze, to ja zaraz panu podam numer kwitu. Dobrze? No dziękuję, to... Dziękuję bardzo.
Czemu postacie w paradokumentach myślą, że jak staną obok krzaka, to ich nie będzie widać? Przecież ten płot nawet jeszcze nie jest skończony, ją jest tak potężnie widać. I znowu będzie chyba włamywanie się do domu. Te osoby strasznie lubią się włamywać do domów.
Kiedy tylko Aleksander odjechał, Stefa może przejść do drugiej części swojego planu.
Zawsze zostawiam sobie zapasowe klucze, bo jak pani wie, różnie bywa z ludźmi. Poza tym zawsze po wynajmujących wymieniam zamki dla bezpieczeństwa.
<laughs> Tak, jasne.
Proszę.
Dziękuję, pani Madelska. Pan Aleksander myśli, że zostawił włączoną kuchenkę gazową. Po prostu pójdę i sprawdzę.
Jasne, dom ubezpieczony, ale ja i on mielibyśmy kłopoty. Już dosyć miał nieszczęść ten biedny mężczyzna. Dowiedziałam się od pani Branieckiej, że jego żona odeszła.
No tak, myślę, że zostawiła go dla innego mężczyzny.
Jak dla innego mężczyzny? To pani nic nie wie? Ona nie żyje.
Jak to nie żyje?
Czekaj, co? Skąd te zdziwienie? Myślałem, że już to ustaliliśmy, no jakby nawet dwuletnie dziecko w gorączce by ogarnęło, że ona nie żyje. Boże, jakie to jest głupie, jeżeli to jest ten plot twist, to ja nie wytrzymam. No bo ja jakby od początku, w sensie jak Aleksander mówi o swojej żonie, to ja właśnie myślałem, że chodzi o to, że nie żyje, jakby no... Myślałem, że to jest powszechna informacja, którą chcą nam przekazać, to nie była żadna moja teoria, tak po prostu myślałem, że tak, że o to chodzi.
No tak, zginęła w wypadku czy coś takiego. Ale niech już pani idzie sprawdzić mu tę kuchenkę. Tylko niech pani światła nie zapala, bo jeszcze wybuchnie.
Dobrze, tak, jasne.
Najlepiej dobrze wywietrzyć.
Dobrze, dziękuję bardzo. Nie no, nie wierzyłam. Cały czas myślałam, że to żona odeszła od Aleksandra, a okazało się, że ona nie żyje.
Miałem jeszcze nadzieję, że ona udaje, nie wiem po co, ale miałem nadzieję. Ale nie, w tym momencie już straciłem wszystkie siły życiowe, wszystkie siły psychiczne, że to jest tak głupie.
Stefa, korzystając z nieobecności Aleksandra, z pomocą kluczy właścicielki domu postanawia się do niego wkraść. Nawet nie ma pojęcia, jaką prawdę odkryje.
Akt zgonu. Irena Samon. Zmarła 7 czerwca 2020 roku w wypadku samochodowym.
Chciałbym być zdziwiony naprawdę, ale ja na serio myślałem, że to jest jakby po prostu informacja, którą nam twórcy chcieli przekazać i że to jest oczywiste.
Dokumentacja medyczna? To moja dokumentacja medyczna.
Ziom, nie, dlaczego? Ja to powiedziałem totalnie randomowo, na żarty. To nie była moja teoria, to co mówiłem na początku, w sensie wiecie, ten co sobie żartowałem. Moja teoria była taka, że Jan zapłacił Aleksandrowi po to, żeby on się opiekował nią, tak wiecie, przesadnie. A tu się sprawdziło moje totalnie randomowe śmieszkowanie. Ten spoiler naprawdę był niespecjalny, bo to nawet nie była moja teoria, tylko to było totalnie randomowe. Po prostu powiedziałem, że byłoby śmiesznie.
Aleksander Samon, anestezjolog. Nie, to niemożliwe.
Stefa? Jak pani tutaj weszła?
Ja bardzo przepraszam, chciałam tylko sprawdzić, czy pan już jest i było otwarte i ja nie powinnam była tutaj wchodzić.
Widzę, że pani wie już wszystko.
Ja chciałabym tylko wrócić do domu.
Wiesz już za dużo, tak samo jak Chrisnojoke, którego będę musiał zabić. I tak jak sobie o tym pomyślę, to wy też wiecie za dużo, widzowie. Lepiej wejdźmy do jakiegoś bunkru wszyscy, bo Aleksander jest nieprzewidywalny.
Bardzo mi na pani zależy.
Proszę mnie puścić, bo ja będę krzyczeć.
Słyszy pani?
Proszę mnie puścić, proszę mnie puścić!
Bardzo mi na pani zależy.
O mój Boże, on serio jest totalnie powalony. Jezu, nie spodziewałem się czegoś aż tak creepy. Niech ktoś coś z nim zrobi, niech ktoś weźmie go, wrzuci do lodówki, do rzeki. O, a czy pamiętacie o tym, jak tanie są koszuleczki na No Joker? No jak nie, to sobie kupcie, wbijcie, znaczy wbijcie, obczajcie i możecie kupić. Bo są naprawdę przetaniutkie, pyszne i wspaniałe. Znaczy nie jadłem ich, ale wiem, że są fajne. Ja akurat w swojej nie chodzę, bo przeważnie Wiktoria, moja dziewczyna, w niej chodzi i w niej śpi. W koszulce z nojokewear.pl.
Chwilę później sytuacja się uspokaja. Stefa i jej mąż czekają na wyjaśnienia swojego sąsiada.
Przepraszam za wszystko, ale to serce Ireny bije w piersiach pana żony. 3 miesiące temu moja żona miała wypadek samochodowy, w którym zginęła. Znaleźli przy niej zgodę na pobranie organów. Nawet nie wiedziałem, że o tym pomyślała. Byłem wtedy anestezjologiem w szpitalu, do którego ją przywieźli. Dlatego miałem dostęp do listy osób oczekujących na przeszczep.
I tam znalazł pan nazwisko Stefy.
Tak, była pierwsza na liście oczekujących.
Ja nie wiem, dlaczego ci wszyscy ludzie w paradokumentach są tak niekumaci. Bo nawet jak ona zobaczyła te dane, to nie ogarnęła, o co chodzi. Tak samo z tym, że jakby no żona odeszła, że stracił żonę. No, jak ktoś ci smutny mówi, że straciłem żonę, albo żona odeszła. No ty nie wiem, chyba myślisz pierwsze co to o tym, że nie żyje, nie?
Ale wie pan, że to jest wbrew etyce medycznej.
Nie reagowałem jak lekarz, tylko zdesperowany mąż. Nie mogłem stracić śladu po mojej żonie. To serce, które w pani bije, to jedyna rzecz, która mi po niej pozostała.
Dlatego chciał pan ze mną ciągle przebywać.
Tak, myślałem, że spędzam czas ze swoją żoną.
I dlatego ciągle pan mnie obserwował.
Desperacko chciałem, aby przeszczep się przyjął. Nie mogłem stracić Ireny po raz drugi.
To nie jest Irena, to Stefa.
Tak, masz rację, Jan, a to, co robił Aleksander, pomimo tego, że teraz jest taka smutna muzyczka, że mamy mu współczuć, to i tak było złe. Nie wzbudza we mnie współczucia totalnie. To było po prostu creepy. Creepy, strasznie.
To nie jest pana żona.
Nie może pan o tym zapominać.
Tak, wiem. I wiem, że ona nigdy już nie wróci. Nie martwcie się. Nie będę wam więcej uprzykrzał życia.
Ja obiecuję, że ja będę dbała o siebie i o swoje serce.
O Jezu, jakie to smutne, jestem tak znieczulony, że totalnie mnie to nie wzruszyło. A może to dlatego, że myślałem, że od początku wszyscy zakładamy jakby, że ona nie żyje, ta żona. I że powszechnie wiadomo o tym każdemu, Stefanii, Janowi, wszystkim. No i przy okazji też z tym sercem głupio wyszło, bo żartowałem, ale to nieważne. W sensie żartowałem tylko z tym sercem, a wyszło, że tak na serio było, więc... No po prostu paradokumenty są trochę absurdalne.
Kilka tygodni później Aleksander przeprowadził się do innego miasta, gdzie znalazł stanowisko pracy w prywatnej klinice. Stefa bez problemu wróciła do pracy. Czuje się świetnie. Jan mniej się o nią martwi. Wrócił nawet do starych przyzwyczajeń.
No i powiedz mi, dlaczego tak długo byłaś dzisiaj w pracy?
Och, kochanie. Posiedzenie Rady Nadzorczej. Zebranie, konferencja. No po prostu szaleństwo w pracy. A co u ciebie?
Dobrze. Odwołali mi dzisiaj zebranie, poszedłem do kina.
O,
Bardzo dobrze mi to zrobiło.
super.
Jak tak o tym pomyślę, nigdy nie byłem sam w kinie, a wy byliście? Wy jeśli byliście kiedyś sami w kinie, to napiszcie w komentarzach i napiszcie, na czym byliście. Na pewno są takie filmy, na które byście nie powiedzieli ziomkom, ej ziomki, idziemy na tamten film, a oni powiedzieli, co ty kurwa psu? Może są takie filmy, a ja nigdy nie byłem sam w kinie chyba.
A zrobiłeś zakupy?
Nie, zapomniałem.
<laughs> Zaczynam tęsknić za czasami, kiedy nie pozwoliłeś mi samej jeść widelcem.
Ale wiesz co? W ramach rekompensaty zabiorę cię do dobrej restauracji.
O, super.
A wy, czy naprawdę znacie swoich sąsiadów?
Pewnie mam w sobie serce zmarłego sąsiada, <laughs> ale bądźmy szczerzy, kto nie ma? No, <laughs> sorki, teraz będę to cały czas mówił, bo to mnie śmieszy. No, ale na tym zakończymy ten film i pożegnajcie się lepiej. Pożegnajcie się teraz z tym tłem, bo go już nie będzie. Żegnam się z wami i papa tło, papa kaktusik, znaczy ja się będę z tą widział cały czas, ale wy się pożegnajcie z kaktusem, teraz macie chwilę. No, a ja wam mówię Eluwina, to mówi do was Krzysztofina, Jarzyna ze Szczecina i cześć, Eluwina. Żegnaj tło, cześć.
Co to było za zakończenie dziwne?
Żegnaj tło, cześć. Pożegnałem tło. Że wiesz, że takie zaciemnienie. W ogóle nadal się nagrywa, więc to też wstawię.